6, 7, 6, 7, mango musztarda? 6, 7, 6, 7, mango musztarda?
City one.
On the root and the ticket dead.
Nice. Two, two, two jungle, two. Nice. Left to top ramp.
Nice. Can be stairs. Playing on left.
Give me this. Let me kill. Let me kill.
Give him ace. He's jungle maybe.
Nie, nie robił kroków CT.
But jungle, jungle, kill him.
Brawo.
Let's go, Ejsik, kochanie!
Nice.
Kochanie, kochanie, Ejsik! Lecimy! Pofajdę. One, one. One dead. Ale się odpaliłam!
Very nice. Told you guys.
Hell yeah! Zrotuję. O kurde, mam spotkanie. Leci tam taki kolorowy flash. Jest, był, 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 był! Leży.
Weź jeszcze jeden.
Rampa jeden. Na dosi leży, ja jadę to.
I bez, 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 bez chyba.
Rampa leży.
Smoku chyba długie.
Ty, może być. Nice! Esa.
Bait for you, sorry.
Leży? Long leży. Czekaj chwilę.
Kary, nie mam jak się tak.
One car.
Uje, kurwa. Co za gość, ty.
One heaven, one elbow, one aim. Na tym drewienku na górze jest tam.
Ja nie wyszłam z tego, nie wierzę! Ja jeszcze coś odjebałem właśnie. Nie, jestem takim, kurde, takim z***em. Chciałam wyjść na niego, jak reloadował się, zablokowałam i wróciłam do cave'a. Milo, zobacz. Tu coś wystaje. Kochani, jeśli ktoś z Was kręci na CSGO Skins, to z kodem ANGELKACS macie na start 2 zł i 10 groszy i 10% bonusu do doładowania dla wszystkich użytkowników. Na stronie czekają też prezenty i każdy, kto doładuje z kodem ANGELKACS minimum 10 zł, ma szansę wygrać fajne łupy. No i jak co miesiąc na naszym Discordzie do wygrania jest giveaway, koska o łącznej wartości 1000 zł. Wpłacajcie minimum 10 zł z moim kodem ANGELKACS. No i to by było na tyle. Miłego oglądania odcinka. Dali smoka, co ty musimy wchodzić, nie? Nie mamy więcej smoków. Guys, don't step too much, don't step too much. Go by walk. Wait, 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 wait. Want to go, try to go, try to go, try to go.
One side, one side.
Try to go, try to go! Walk, walk, walk! Left side.
Ja wysiadam B.
Kurwa, co oni robią?
I'm out of B.
CT, CT, CT. CT. Wait, bro, don't peek. Don't peek CT last. Is killing him.
Never mind.
Ale jajca, ty! Ale się dzieje! Nie, wypierdalam, jak przegramy tą rundę, to rozjebię coś!
Why you smoke, bro? Why you smoke?
Co to kurwa jest? No ja patrzę, no! Boże. Tak, kurwa! Jest! Dobrze, ładnie!
Why you smoke it? Out.
Co jest kurwa grane? Kurwa, myszko! Zjebałam myszkę! Jezus, no!
So bad.
O Boże, myszkę rozwaliłam.
Kill him, bro. Kill him.
1 HP B. AWP holding you.
Is it?
Door. Tunnel, tunnel, please.
AWP last.
Take hope, take hope.
Nice, good round.
<laughs> Spalił się od własnego...
I full shot.
<laughs> Spalił się od własnego palaka.
Imagine if I was alone, bro.
Trzymaj mi. Nie ogarnął flesza. Ty był pod drewnem, nie widziałam go, kur... Bo dostałam tak w pół mleko, nie?
That's
City all, city all, yo.
Dostałam chyba pół mleko i nie widziałam gościa na tym, pod tym drewnem.
Out city, blue.
Weźcie, zróbcie shota, robimy war. Bo jest
Out city, smoke, smoke, smoke.
mam my fuck.
Masz menia WP.
Jest okej, mam zajebisty timing, panowie.
Ej.
Leżą dwóch.
Po prawej do nas.
Pół nie mam.
O jest, przy smoku. Mam.
Ja pier... Zero ma.
Tych smoków to trzy rzucili?
Nie. Skacze je... Spelki!
This could be him from under.
Mojego granatu nie pamiętam, którego się uczyłam na tej mapie. Co?
Chuj.
Ej, czaicie to, że... Czaisz to, że gość za... Pech?
No mnie zajebając do ciebie.
Dobra, jeszcze mam jeszcze coś lepszego jeszcze mam też. Przetestuję na razie.
Ja już mam ten piksel.
<laughs> Kurde, Spiderman normalnie.
To jest, ogólnie to jest mocne gówno.
<laughs> Fajny. Spiderman.
No stój, tak?
Znaczy, Tak
A, HP mi odradza.
Tak,
Ale w ogóle co jest, że tak możesz, nie? No.
Jeden lewo, CT close.
Ja zabrałem!
Bro, but why you buying SSG if you Bro, it's 1 HP, bro.
What is this gun? No f***ing way. Jakbym miała kałacha, bym to ugrała, kurwa.
I hit him 3 times.
Człowieku, jakbym wiedziała, że ja na z tego
I lost 200.
Co? I thought I killed him! No fuck! Ej! Kurwa, predykcja mnie...
HP died, I didn't saw it, sorry. I think it's him.
Gra mnie wjechała w bambuku. Jeszcze stałam strzelać, no kurczaszki pierdolone. Co jest grane, no?